No, witajcie, siemanko. Słuchajcie, taki tutaj mamy temacik. Klient przyjechał, że autko ma brak mocy. No i stwierdził, że hamulce mu trzymają, bo jak dodaje gazu, to auto coraz to słabsze się robi, jakby go coś hamowało, coś trzymało. A więc co zrobiliśmy? No pierwsze co, klient mówi, hamulce trzymają, autko wjeżdżamy, koło ściągamy. Tu już mamy to zrobione akurat. Ściągnęliśmy, że stwierdził, że to lewe koło przód. No zrobiliśmy, tu patrzymy, nie, no wszystko jest w porządku, zacisk ładnie, wszystko pracuje, wszystko jest elegancko nasmarowane, czyściutkie, zero korozji, czyli to nie to. A więc co robimy? Składamy wszystko, robimy próbę autem. No i pojechałem na próbę. To się okazało faktycznie, auto coś hamuje, jakby z tyłu stał ktoś i go po prostu trzymał. Nie dał mu w ogóle odjechać. No i co? Pierwsze co? Zdiagnozowaliśmy, że najprawdopodobniej coś jest z doładowaniem. No więc tak, tutaj jak widzicie już mamy rozebrane rurę od intercoolera z dolotu. Także też tutaj widać, jest wszystko zaśmiecone. Zaraz to złożymy i tak to tylko tak doraźnie, żeby zobaczyć, co tutaj się w ogóle stało, czemu to auto nie jedzie. Ale to poskładamy, rurę założymy, wymyjemy wszystko, jak już znajdziemy przyczynę. No i teraz słuchajcie, najważniejsze. Pierwsze co zobaczyliśmy, czy tutaj ta klapa gasząca chodzi. No i stwierdziłem, że chodzi. Potem E G R odłączony, kombinowane, no nie. Czyli to nie E G R. Wszystko w porządku. No i potem była przepływka, też w porządku. No i ściągnąłem w końcu rurę tą z dolotu, z turbo sprężarki i zobaczcie, jaki tu jest też syf. Trzeba będzie to wszystko wymyć, ale czegoś takiego to się nie spodziewałem. Zobaczcie. Jakaś masakra. Co tam się stało? Czy coś tam wpadło? No nie wiadomo. Jakby coś wpadło, no to by coś musiało dojść nam stąd, z dolotu. No to ściągamy filtr. A tu filtr A K U K cały.
Przepływka. No nic tu się nam nie odłamało. Czyli nic do lotu raczej nie wpadło. Zaraz jeszcze ściągniemy tutaj tą rurę dolotową i zobaczymy, czy z tamtej strony się coś nie odłamało i nie wpadło nam do środka. Dobra, no i teraz sprawdzamy sobie po ściągnięciu rury, jak wygląda przepływomierz. Hmm, też jest cały, kompletny. Nic tutaj nie widać, żeby coś, jakiś element mógł odpaść, czyli po prostu zużycie turbiny naszej spowodowało to wszystko, siadła po prostu. No, być może też niewymieniany olej na czas, zimny silnik, wysokie obroty od razu, to wszystko właśnie powoduje uszkodzenie naszej turbosprężarki bądź gaszenie silnika z obrotów, czyli zajeżdżamy na miejsce, gdzieś silnik był na wyższych obrotach, zajeżdżamy, od razu go gasimy. No nie, tak nie róbmy. Dajmy mu troszkę, chociaż tam z dziesięć sekund, piętnaście, niech on sobie jeszcze pochodzi i wtedy gaśmy. To naprawdę też zadba o naszą turbinę. Jeżeli chcecie, żeby to w miarę pohulało, olej na czas, to jest podstawa. Zimny silnik, nie dajemy od razu wysokich obrotów. Ciepły, rozgrzany silnik, dojeżdżamy na miejsce. Poczekajmy chwilkę, z piętnaście dwadzieścia sekund, nawet niech troszkę ta turbinka nam się schłodzi, zwolni obroty swoje i wtedy gaśmy motor. Także co? No nic, czeka nas tutaj grubsza robotka trochę. Będziemy wyciągać tą turbinę, wszystko, regeneracja, no i montaż, mycie tego wszystkiego. Także zaczynamy. A na chwilę obecną tutaj już kończymy temat yy, braku mocy naszego Tourana. Także łapki w górę, jak się podobało. Subskrybować kanał, będziecie na bieżąco. Pozdrawiam wszystkich.